Czy powrót do zdrowia po ciężkiej chorobie może być szansą na twórczą zmianę naszego życia? Jak pokonać strach i zwątpienie, kiedy słyszymy właśnie słowo przeszczep? W Krakowie spotykają się dzisiaj lekarze, psychologowie i pacjenci, aby porozmawiać o psychologicznych uwarunkowaniach zdrowia osób po transplantacji szpiku kostnego. W studiu Marta Szostkiewicz, witam.
Moim i Państwa gościem jest pani profesor Helena Wrona-Polańska, profesor Akademii Pedagogicznej, psycholog i współorganizator konferencji Między Zdrowiem i Chorobą.
Dzień dobry.
Pacjent i jego rodzina, który dowiaduje się, że jest konieczność przeszczepienia szpiku, ta wiadomość no, jest szokująca zarówno dla niego samego, jak i dla jego najbliższych. Pani profesor od wielu lat prowadzi badania nad pacjentami, którzy zachorowali na białaczkę albo na inne choroby krwi. Co robić, by w tej pierwszej fazie właśnie lęk nie sparaliżował zarówno chorego, jak i jego najbliższych?
Istnieje w naszym społeczeństwie negatywny obraz choroby nowotworowej. Ten obraz mieści się w takim stereotypie, że rak jest równoznaczny ze, ze śmiercią. Mimo że choroby nowotworowe są na drugim miejscu po, jeśli chodzi o śmiertelność, po chorobach układu krążenia, nikt nie boi się zawału serca. Wszyscy boimy się zachorowania na nowotwór, dlatego że wiąże się to z długotrwałym cierpieniem. Proszę Państwa, istnieje już bardzo duży procent osób wyleczonych z choroby nowotworowej. W latach osiemdziesiątych średnia przeżycia osób z białaczką ostrą wynosił wtedy cztery miesiące do roku. Nikt nie przeżywał. Dzisiaj, proszę Państwa, są ogromne szanse nie tylko na przedłużenie życia, ale na wyleczenie. Dzięki nowoczesnym metodom leczenia poprzez transplantację szpiku kostnego. I tu ogromną rolę odgrywają mechanizmy psychologiczne. Chodzi o to, ażeby zmniejszyć lęk u chorego, a także zmniejszyć lęk u rodziny. Pozytywna samoocena, poczucie sensu życia. Samoocena nie musi być adekwatna, musi być pozytywna. Dlaczego jest to tak ważne? Ponieważ ona jest czynnikiem mobilizującym i integrującym działanie człowieka do przezwyciężania stresu.
Ważną rolę na pewno odgrywają najbliżsi. Rodzina, przyjaciele, koledzy z pracy, ze szkoły. Często przecież chorują ludzie bardzo młodzi. A tymczasem wiele się słyszy o takich sytuacjach, gdzie ci ludzie, no może nie ci najbliżsi, chociaż i też tak bywa, boją się tej choroby, boją się kontaktu z pacjentem, mówią, a nie będę do niego dzwonił, nie będę do niego przychodził, bo może on sobie tego nie życzy, może źle wygląda, może wypadły mu włosy. Jak Powinna się zachować ta grupa, potencjalna grupa wsparcia, jak ją można by nazwać.
Rodzina odgrywa bardzo ważną rolę we współpracy z całym zespołem leczącym. Chory członek rodziny wymaga wsparcia, tak samo wymaga wsparcia rodzina. W rodzinie także jest ogromny niepokój o zdrowie i perspektywę dalszą męża, ojca, syna. Wsparcie rodziny jest bezcenne, ale to wsparcie autentyczne. Natomiast w chorobach nowotworowych często, może teraz już mniej, ale do niedawna była zmowa milczenia. Nie mówiło się w ogóle o chorobie, nie mówiło się o diagnozie. Dzisiaj ta sytuacja się zmieniła, bo nie zmieniła się percepcja sytuacji w oczach samego chorego, ponieważ jest możliwość wyleczenia. Rodzina wymaga wsparcia, rozładowania przede wszystkim napięcia i pokazania, że jej rola jest bardzo ważna. Chodzi o wytworzenie motywacji do podjęcia tej roli, przede wszystkim wyzwolenia pozytywnych emocji, że jest po co angażować się w tą sytuację i dla kogo żyć.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim i Państwa gościem była pani profesor Helena Wrona-Polańska, profesor Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie i współorganizator konferencji Między Zdrowiem i Chorobą o psychologicznych uwarunkowaniach zdrowia osób po transplantacji szpiku kostnego.
Dziękujemy i Marcie Szostkiewicz. A mam jeszcze dla Państwa informację, tym razem informację dla potencjalnych dawców szpiku. Oto siódmego marca w środę na Politechnice Krakowskiej będzie się można zarejestrować. Może to zrobić każdy zdrowy człowiek pomiędzy osiemnastym a pięćdziesiątym piątym rokiem życia, życia ważący minimum pięćdziesiąt kilogramów. Wymagany jest aktualny dokument tożsamości potwierdzający numer PESEL. Rejestracja polega na pobraniu czterech mililitrów krwi i zajmuje tylko kilka minut. Może zatem warto na wiosnę zrobić coś dobrego. To siódmego marca na Politechnice Krakowskiej.